Cześć, witajcie, Asasyn zero osiem z tej strony i witam was w kolejnym unboxingu na moim kanale i dziś zapraszam was na odpakowanie tej niewielkiej, niepozornej paczki. Będę z wami szczery, ja tą paczkę sobie otworzyłem już wcześniej, ponieważ tak, moi drodzy, jak coś kupuję, to nie zawsze wszystko nagrywam, ale patrząc po waszych opiniach, waszych, czyli widzów, którzy byli na jednym z ostatnich live'ów, kiedy pokazywałem wam właśnie tą paczkę i co kupiłem i jakie dajecie ceny za tą paczkę i jak są naprawdę wysokie, uznałem, że nie, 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 ja spakuję jeszcze raz tą paczkę i otworzę ją na materiale w ramach Asasyna Łowcy Okazji, bo zdecydowanie jest to mega, mega okazja. Tak więc, moi drodzy, nie przedłużając, zabierzmy się za otwarcie tej paczki. Po raz drugi e, dla mnie, dla was po raz pierwszy. Chyba że byliście na streamie, no to widzieliście już to odpakowanie. Dobra, moi drodzy państwo, otwieramy i w środku oczywiście mamy gry, jak żeby inaczej. No i co to będą za tytuły? Słuchajcie, to będą różne gierki i mają pewien, nazwijmy to, mankament, ale o nim na końcu. Oczywiście pamiętajcie, żeby strzelać swoją cenę, ile te gierki mogły kosztować, a już teraz lecimy. Moi drodzy, Call of Duty Black Ops. Jest to pierwszy Black Ops. No niestety problem jest taki, że klucz jest już prawdopodobnie wykorzystany. No jak widzicie, już tutaj widać pewne mankamenty. No dokładnie tak, ale o nich, tak jak mówię, później. Także mamy Black Opsa. Oprócz tego mamy grę Spore, Śmieszne i Straszne. Problem w tym, że tutaj mamy płytkę chyba od tego oryginalnego Spora, tak mi się wydaje, a nie od dodatku. Chociaż nie wiem, może się mylę, nie mam zielonego pojęcia. Kolejną grą jest Command and Conquer Gniew Kane'a, dodatek do gry, który wymaga oczywiście podstawowej trójeczki. W środku jest płytka, jest instrukcja, także jest komplecik. Następną grą jest Doom trzy w premierowym wydaniu polskim oczywiście, tak jak wszystkie te gry. W środku, w środku są płytki, elegancko, także jest również jakaś taka mała instrukcja, jest taka instrukcja. No jak widzicie, no już możecie się domyślać, co jest z tymi grami nie tak w cudzysłowie, ale tak jak mówię, więcej za chwilę. Doom tutaj. Kolejną grą jest, słuchajcie, Star Wars Battlefront dwa i to, co mnie zaskoczyło po otwarciu, to fakt, że są tutaj dwie płyty do tej samej gry, więc w sumie mam dwa razy Battlefronta, śmiesznie. Kolejną grą jest Need for Speed Shift, w polskiej wersji oczywiście. W środku mamy płytkę, mamy karteczkę i instrukcję, która, e, no, która ciężko się tutaj odrywa w pewnym sensie. Moi drodzy, kolejną grą jest Star Wars y, Knights The Old Republic dwa. Nie wiem, czy dobrze przeczytałem. Polskie wydanie oczywiście, w środku wszystkie płyty się znajdują, wszystkie cztery płyty plus płyta z instrukcją oczywiście. I prawie zbliżamy się do końca. Dalej mamy, moi drodzy, E A Classic Need for Speed Undercover.
A instrukcja jest od Call of Duty Modern Warfare, to też w sumie całkiem ciekawe. I moi drodzy, ostatnia gierka, której na liście nie było, jest to chyba po prostu gratis dodatek Perfect Dark Zero na Xboxa trzysta sześćdziesiąt. No ja konsoli nie posiadam, gierka tutaj widzę, że jest po polsku, jeżeli chodzi o napisy, także tak to wygląda. Moi drodzy, czyli tak, mieliśmy tą grę, mieliśmy tą grę, mieliśmy również tą Need for Speeda, Star Warsy, Dooma, Command and Conquer, Spora i Call of Duty. Co łączy wszystkie te gierki? Moi drodzy, jak pewnie zauważyliście, no instrukcje wyglądają, jakby trochę były zalane. No i taki również był opis tej oferty. Pani napisała, że gry są w słabym stanie, ponieważ przeleżały w garażu i są oznaki wilgoci. No i doskonale to widzieliśmy, chociażby w przypadku tego Call of Duty, czy nie wiem, tego Need for Speeda. Jeżeli chodzi zaś o płyty, to one są w bardzo... O, siema widzowie, to ja! <laughs> Z tej perspektywy jeszcze mnie nie widzieliście chyba. Jeżeli chodzi o płyty, one są w dobrym stanie i słuchajcie, jeszcze nie sprawdzałem wszystkich, ale teraz na ekranie dam wam informację, czy wszystkie działają i się instalują. To jest najistotniejsze. Wydaje mi się, że tak, bo ja sprawdziłem stan tych płyt i one naprawdę są w bardzo dobrym stanie, jeżeli chodzi o stan taki, że nie ma rys i tak dalej, tylko po prostu leżały w garażu i ta wilgoć weszła do okładek, ale jeżeli chodzi o same gierki, wydaje mi się, że są ok, ale zobaczymy, czy się zainstalują i tak dalej. Dam wam znać. No i teraz najważniejsze pytanie. Ile ja za to wszystko zapłaciłem, moi drodzy? Uwaga, uwaga, tyn, dyn, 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 czterdzieści polskich złotych. Cztery dychy. Nikt na streamie nie zgadł, ile to, e, ile to może kosztować. Dawaliście naprawdę różne ceny. Powyżej stówki, dwieście, trzysta. A tu proszę bardzo, Asasyn Łowca Okazji, moi drodzy, po raz kolejny w jubileuszowym chyba dwudziestym odcinku Asasyna Łowcy Okazji, tak mi się wydaje. Także czy było warto, napiszcie w komentarzach. No i też czy było warto, sprawdzę po sprawdzeniu tych wszystkich płyt, bo jeżeli powiedzmy coś nie działa, no to wtedy niestety paczka traci. Ale zobaczymy, moi drodzy, sprawdzimy to. Dziękuję za obejrzenie tego filmu, mam nadzieję, że Wam się podobał. Jeżeli tak, zostawcie koniecznie lajka, zasubskrybujcie mój kanał, jeżeli jeszcze nie zrobiliście, napiszcie komentarz, jak Wam się podobało, jak oceniacie tą paczkę, czy było warto, w którą grę z tych wszystkich graliście, która Wam się podoba najbardziej. I to tyle. Dzięki za uwagę, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Cześć!